Dzień dobry kochani, przychodzę do Was spontanicznie, w zasadzie jak zawsze, ale w innym krajobrazie, zobaczcie, jestem tutaj w środku plaży, że tak powiem, na Costa Blanca, obok Alicante dokładnie. Przychodzę do Was z pewną historią, z historią, która mi się przydarzyła w Polsce. Mogę powiedzieć, że to jest historia z pociągu. Także Wam opowiem i też potem wytłumaczę, dlaczego opowiadam. Więc jak byłam w Polsce i jak jechałam pociągiem, to czytałam sobie książkę, książkę Janusa, książkę Ustawienia Hellingera. Jak ktoś zna tą książkę, to wie, że ta książka wygląda jak encyklopedia. Ona jest po prostu <laughs> taka gruba, że nie da się nie zwrócić na nią uwagi. No i na początku byłam w przedziale sama, ale potem e, dosiadł się pan i właśnie ona zwróciła jego uwagę. Też ze względu na to, że jego narzeczona czy dziewczyna e, kończy studia psychoterapii, chyba że już skończyła, w zasadzie już, już trochę czasu minęło, e, ale do rzeczy. No i zaczęliśmy rozmawiać właśnie na tematy takie alternatywne. Bardzo ciekawa rozmowa, tak, bardzo w temacie, też taki bardzo zaciekawiony w to wszystko. No i dosiadła się dziewczyna, młodziutka dziewczyna, która ewidentnie przysłuchiwała się naszej rozmowie. I tak wyczułam, że nie do końca chce się udzielać, ale słuchała, więc okej. No i zaczęłam rozmowę na temat chorób fizycznych i na temat właśnie alternatywnych metod. I w pewnym momencie ona się do nas dołączyła, patrząc się na mnie, powiedziała: ja się z tobą nie zgadzam. A ja mówię, tak? A co się wydarzyło? No i ona mówi, że aktualnie choruje na raka rdzenia kręgowego i jej metody alternatywne nie pomogły. Więc ja się zapytałam, co robiła i jak długo. No i ona powiedziała, że nie pamięta. Ale jak w trakcie pociągu, tak jak w trakcie jazdy pociągiem, jeśli przypomni, to mi powie. No i nie powiedziała mi. W każdym razie, dlaczego ja ten temat poruszam? Ponieważ yy, kiedy my działamy z czymkolwiek, czy to są leki, czy to są zioła, czy suplementy, czy praca z emocjami, my potrzebujemy być obecni. Tak? Będę czasami używała słowa muszy, mus, muszę, musimy, tak? Powinniśmy, ale ta obecność jest po prostu bardzo wskazana. Ponieważ ja już wiedziałam po tej odpowiedzi, że jeżeli ktoś nie wie, co zażywał, tak? Ona mówiła, że jakieś zioła piła, jakieś. Czyli jeżeli nie wie ktoś, jakie zioła pił, ile czasu to robił, to znaczy, że nie był w ogóle zaangażowany. To znaczy, że tej osoby tam w środku nie było. W tym, co się działo, tak? W tym całym procesie, tak to nazwijmy. A naprawdę nasza obecność jest kluczowa, ponieważ my, jak znacie tabelę Hawkinsa, ja też mówiłam w którymś z filmów, jeżeli my działamy z poziomów poniżej odwagi, czyli z poziomu ofiary, czyli bierzemy jak z automatu na ślepo, co nam dają po prostu. A pan tutaj, pan doktor powiedział, że te tabletki są ok, dobra, biorę i na ślepo po prostu zajadam. A tutaj pani Zielarskiego poleciła te zioła, dobra, biorę. Tutaj naturopata to i tamto, dobra, biorę. Tutaj Ewelina z totalnej biologii poleciła napisać list uwalniający, dobra, odhaczę, odhaczone, tak, zrobione. Potrzebna jest obecność. Ponieważ te substancje, już tutaj podkreślmy, nie wiem, suplementy czy zioła, one mają ogromny wpływ na naszą biologię ciała.
Ale my również ogromną część tych produktów, tak to nazwijmy, aktywujemy naszą esencją życiową, naszymi przekonaniami, naszą wiarą na przykład, że nam się uda, naszym zaangażowaniem. Ja to nazywam taką trzeźwością, że jesteś trzeźwy, tak? Czyli, albo jeszcze inaczej, jesteś obudzony, czyli nie śpisz, czyli nie bierzesz tego wszystkiego na śpiocha, aby brać, bo wierzysz w to, że świat zewnętrzny zrobi robotę i po prostu ty jedyne, co musisz zrobić, to tylko po prostu wstawać rano, otwierać opakowanie tabletek, tak? Albo zalewać zioła i wypijać. Nie, nie. Absolutnie. Jesteś również energią, jakaś tutaj mucha mi przeszkadza. Jesteś po prostu chodzącą, można powiedzieć, emanującą energią postacią na tej planecie Ziemia i naprawdę najwięcej od ciebie zależy. I na pewno znacie ludzi, którzy, nie wiem, biorą jakieś leki, tak, i im te leki nie pomagają. I znacie takich, którzy biorą jakieś leki i im pomagają te leki. I tak samo z ziołami, czy z oczyszczaniem organizmu. Bo jest różnica między tymi ludźmi. Obecność po prostu, zaangażowanie, przekonanie, jakie ja mam na ten temat. Czy ja w ogóle wierzę, że ja mogę być zdrowa? To jest naprawdę wyjściówka, to jest takie wyjściowe, to jest, to jest tak ważne zauważyć, z jakiego poziomu świadomości, tu się znowu odwołuję do Hawkinsa, ja działam. Bo jeżeli ja działam z poziomu ofiary, wiem, że się powtarzam, ale lubię się powtarzać, to co może zrobić ofiara? No ofiara może dać się pożreć, po prostu. My potrzebujemy stanąć w swojej sprawczości. Ty potrzebujesz stanąć w swojej sprawczości. Potrzebujesz przede wszystkim mieć kontrolę nad tym, co robisz, tak? I znowu się powtórzę, ale lubię się powtarzać. Po, musisz, musisz, po prostu musisz być obecny, obecna. Musisz być zaangażowany, zaangażowana. I po rozmowie z tą dziewczyną ja wiedziałam, że ona nie była obecna, że ona liczyła na to, że świat zewnętrzny jej pomoże, tak? I wysnuła taki wniosek, że jej nie pomógł. I jeszcze jedna tutaj jest kwestia. I ja też nie chcę, żebyście mnie odbierali jak jakąś taką, nie wiem, przemądrzałą, że pozjadała wszystkie rozumy. Pamiętajcie, że ja mówię z własnego doświadczenia. A moje doświadczenie dla przypomnienia jest takie, że ja wyszłam z zapalenia stawów, ja wyszłam z boreliozy, wyszłam z trądziku, bez żadnej farmakologii. Więc ja mówię wszystko to, co tutaj słyszycie, tak, na moim profilu, przez pryzmat mojego doświadczenia. Ja nie jestem żadnym specjalistą, żadnym lekarzem. Jedyna moja etykieta tutaj, tak, potwierdzona dokumentami, to jest facylitator totalnej biologii. Czas. Czas jest ważny. Kiedy my się uzdrawiamy, będę używała tego słowa, to czas jest ważny. Czas jest dłuższy niż tylko i wyłącznie maskowanie objawów. Bo kiedy ty chcesz, żeby przestało boleć, to ty weźmiesz tabletkę, tak, i przestaje boleć. W najczęstszym algorytmie oczywiście, bo są takie choroby, gdzie ten ból jednak gdzieś, nie wiem, w jakimś stopniu zostaje, albo ciało się tak przyzwyczaja, że jest potem coraz trudniej, tak, nawet maskować ból. Ale wiecie na pewno o co, o co mi chodzi, co mam na myśli. Ale jeżeli chcesz uzdrowić ciało, jeżeli chcesz naprawić ciało, to pamiętaj, że ty potrzebujesz więcej czasu i Bardzo przykre jest to, że ludzie zbyt wcześnie zawracają, czyli rezygnują, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do szybkich efektów, do szybkich rezultatów. Ja tu mam na myśli boli, nie boli. Jest opuchlizna, o, zeszła opuchlizna. Ale jeżeli naprawdę chcemy się uzdrawiać, jeżeli naprawdę chcemy się naprawić, to potrzebujemy czasu. U nas w totalnej biologii się mówi tak, że w momencie, kiedy ty jesteś w fazie aktywnej, inaczej mówiąc w przewlekłym stresie, w ponadprzeciętnym stresie, to w twoim ciele zachodzą zmiany na poziomie komórkowym. I mamy dwie możliwości. To jest w większości chorób, tak? Ponieważ w większości chorób nie widać tych zmian, nic tam, nic nas nie boli, nie ma żadnego obrzęku, opuchlizny. Wszystko zadziewa się na drugim planie. Ewentualnie jak robimy rutynowe badania, to lekarz może coś zauważyć i oczywiście nazwać to po medycznemu, tak? Ale w większości, dużej większości chorób my tego nie widzimy. I co się dzieje w środku? W środku następuje albo degradacja tkanki, najprościej mówiąc, robią się nam dziury, że tak powiem, tak? Albo następuje rozrost tkanki, czyli na przykład guzy, tak? To od razu wyobraźnia tutaj poruszona, pewnie wiecie, znaczy na sto procent wiecie, umiecie sobie wyobrazić, tak? Co to jest degradacja, co to jest właśnie ten rozrost. I to jest faza aktywna, czyli w ten sposób nam biologia, tak, pomaga przetrwać. Ale kiedy na przykład jakaś okoliczność powoduje wyjście z tego konfliktu, nie wiem, dla przykładu ktoś nas oskarżył w pracy i to jest niesprawiedliwe i to nie jest prawda, ale my to przeżywamy, czyli jesteśmy w konflikcie aktywnym. No i powiedzmy, że tak to przeżywamy mocno, jest to ponadprzeciętny stres, że w naszym ciele zachodzą zmiany. Ale kiedy okoliczność rozwiąże ten konflikt, czyli jesteśmy zaproszeni do gabinetu, tak, naszej, nie wiem, kierowniczki, ona mówi, przepraszam cię, Ewelina, ale to jest pomyłka. Widzieliśmy na kamerach i już dzisiaj wiemy, że to nie ty. Konflikt zostaje rozwiązany, tak? Fakt faktem, że to jest nieświadome rozwiązanie, co jest jeszcze innym tematem i warto na pewno sobie uświadomić co i jak, ale już wtedy ciało wchodzi w fazę naprawczą i pojawiają się objawy, które są nazywane chorobą. A to tak naprawdę z poziomu biologicznego jest faza naprawcza, czyli ciało się naprawia. I żeby ciało dokończyło fazę naprawczą, to naprawdę potrzeba czasu. Moje zapalenie stawów było fazą naprawczą. Ja potrzebowałam półtora roku, żeby sobie z tym poradzić. I ja nie brałam na śpiocha, będę tak tutaj się posługiwać tym słowem, po prostu na śpiocha, na ślepo suplementów, tak, leków, nie wiem, jedzenia, tak, bo też dbałam o, o dietę. Znaczy leków to ja w ogóle nie brałam, tylko podałam przykład, ale wiecie, o co chodzi. To nie było wszystko na ślepo. To było z uważnością, ja miałam plan. Ja byłam codziennie żywa. Stawałam żywa do tego.
Ja doskonale wiedziałam, co ja robię, ja się interesowałam wszystkim, ja byłam ciekawa. I zawsze mówię, bądź ciekawy, bądź ciekawa. Wiesz dlaczego? Bo ciekawość to pierwszy stopień do nieba na ziemi dla nas wszystkich. Jest to moje powiedzenie. Kiedyś zeszło do mnie, że tak powiem, ze źródła. Uwielbiam to powiedzenie. Tak jak nam się kiedyś mówiło i nadal się mówi, że ciekawość jest pierwszym stopniem do piekła, tak ja mówię nie. Twoja ciekawość jest pierwszym stopniem do nieba na ziemi dla ciebie. Ponieważ kiedy jesteś ciekawy, ciekawa, zdobywasz informacje. Wiesz coraz więcej. A dzięki temu, że wiesz coraz więcej, masz większą kontrolę, większą sprawczość. Kiedy ty dochodzisz do różnego rodzaju informacji na temat zdrowia, na temat swojego ciała, to ty wiesz, że ty możesz coś z tym zrobić. I w pewnym <laughs> momencie dochodzisz do takiego punktu, że jesteś pewny, pewna, że najwięcej dla swojego ciała możesz zrobić tylko i wyłącznie ty. I to jest sprawczość. To jest powrót do siebie. A kiedy liczymy tylko i wyłącznie na świat zewnętrzny, czyli oddajemy sobie zdrowie w takim sensie masz i napraw mnie, jesteśmy rozłączeni totalnie, rozszczepieni, nas tam nie ma, bo liczymy na świat zewnętrzny. Popsułem się, popsułam się, napraw mnie, daj mi jakieś tabletki, zrób mi jakiś zabieg. Tak to nie działa. Jesteśmy czymś więcej, kochani. I to jest bardzo dobra wiadomość, że tylko my mamy największy wpływ na to. Tak samo badania, tak, placebo, nocebo. Czytałam kiedyś, że badania na lekach nie mogą się odbyć bez właśnie zaangażowania w to placebo i nocebo. Że wtedy mogłyby być nieuwzględnione. Weźcie to wyjaśnijcie. Ja bardzo też lubię, jak ktoś mówi, no, bo to placebo, to nie pomaga, bo to placebo. A o czym mówi placebo? O twojej sile umysłu. Bo jeżeli ktoś w badaniach dostaje prawdziwe leki i pustą tabletkę w cudzysłowie, tak, z jakimiś witaminami i lek działa tak samo jak ta pusta z witaminami tabletka, to kurde, jaką siłę ma umysł? I na odwrót, nocebo. Jeżeli ktoś bardzo wierzy, że coś mu zaszkodzi i mu to szkodzi, mimo że nie powinno szkodzić, zobaczcie, jaka siła jest w nas. Albo nawet nie siła. Moc. Jaką mamy moc w sobie. Dlatego wracam do tematu, już tłumaczę, dlaczego w ogóle poruszyłam e, tą historię. Ponieważ chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że aby się uzdrowić, potrzebujesz czasu i bardzo ważne w tym wszystkim jest to, bardzo ważna jest wiara. Wiara, że to, co robisz, ma dla ciebie sens, jest dla ciebie logiczne. I bardzo ważne jest to, żebyś miał, miała cel w głowie, żebyś ty dokładnie wiedział, wiedziała, do czego zmierzasz. I uwierz mi, że nie musisz znać scenariusza. On się sam ułoży. Scenariusz sam cię doprowadzi do twojego celu. I też pamiętaj, że wszechświat, nie wiem, Bóg, anioły, światło, cokolwiek, jakkolwiek nazwiesz, będzie w trakcie tego scenariusza stawiał tobie, przed tobą, różnego rodzaju okazje.
Sięgaj po tę okazję. I dla przykładu, jakie okazje ja dostawałam. To był gabinet biorezonansu. Bardzo kontrowersyjne badanie nadal, ale ja tam poszłam. Informacje, które pomogły mi poskładać wszystko w całość i podjąć działanie. Wiedziałam, jak działać. To były informacje na temat diety roślinnej, którą wtedy ja czułam. Ty nie musisz jej czuć, ty możesz inną dietę poczuć. To były książki o aniołach. O aniołach, które mi po prostu pomagały codziennie. To był rozwój osobisty. Książki, które pomagały mi uwolnić emocje. Ludzie, których spotykałam. Ludzie, których spotykałam, których spotkałam, kurde, wiele miesięcy wcześniej i którzy w tym momencie, kiedy ja zachorowałam, przynosili mi rozwiązanie. Zobaczcie, jak to jest pięknie zaplanowane. Dlatego bądź uważny, żeby nie przeoczyć swojej okazji. One będą ci dawane co chwilę, ale pamiętaj, że to ty musisz po nie sięgnąć. Nawet ten film potraktuj jako okazję. Bo jeżeli tutaj jesteś i tego słuchasz, to nie jest przypadek. Miałeś, miałaś to usłyszeć. I trochę odbiegłam od tematu, mam taką tendencję. E, ale jeszcze raz. Jeżeli chcesz się uzdrowić, potrzebujesz więcej czasu, więc nie zawracaj. Bo bardzo często ludzie zawracają. Albo nawet jak nie zawrócą z tej drogi, to będąc na tej drodze sięgają po kolejne narzędzie, po kolejne suplementy, po kolejną metodę. Ale czy to nie jest zachwianie wiary? Ojej, to nie działa. Muszę znaleźć coś innego. Ja z zapalenia stawów, bez żadnych farmakologicznych leków, wychodziłam półtora roku. Z boreliozy bez leków wychodziłam osiem miesięcy. Z trądziku wychodziłam około tam pięciu, sześciu miesięcy. Codziennie ta sama rutyna. Codziennie praca mentalna, symboliczne rusztowanie, które wszystko podtrzymuje, żeby nie zwątpić, się nie poddać, trzymanie się nawyków żywieniowych, jedzenie suplementów diety, robienie sweepera. Jak miałam siłę, przytulanie się do drzew. Potem jak miałam więcej siły, jeżdżenie raz w miesiącu na reiki, na metodę krzyżowo-czaszkową, na oczyszczanie energetyczne. Do skutku. I jeszcze na koniec Wam powiem, jakie mi uczucie towarzyszyło, bo może Wam to pomoże. Mi towarzyszyło takie dziwne uczucie, jakbym była w balonie. Jakbym była w balonie i wiecie, jakbym napierała na tą gumę. I cały czas tego balona rozciągała. I tak czułam, że kurde, że nie mogę, że cały czas jestem w miejscu, bo dla przypomnienia, dopiero po pięciu miesiącach około pracy nad sobą, ja dostałam, wróciła mi energia życiowa. Ból był cały czas taki sam. Nie wspominając w połowie o kryzysie epileptoidalnym, tak? Czyli to jest najtrudniejszy moment zdrowienia. W każdym razie dopiero po półtora roku ból znikał. Ale wracam do balona. Ja napierałam, ja dosłownie czułam się tak, jakbym stawiała czemuś opór, jakbym napierała. To było dosyć ciężkie, tak w czuciu nawet, nie wiem, czy to było czucie fizyczne, nie wiem, jak to opisać, skąd to płynęło. W każdym razie tak się czułam, jakbym tego balona rozciągała, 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 aż go tak rozciągnęłam, słuchajcie, że się przebiłam.
I to jest właśnie chyba absolutnie dobre słowo. Tak, że będziecie pracować nad sobą, będziecie działać i działajcie do skutku, aż się przebijecie. I wy doskonale będziecie wiedzieć, kiedy to przebicie nastąpiło. Także tyle ode mnie na spontanie. Mam nadzieję, że te filmiki są użyteczne. Takie mają być. Pamiętajcie, jest to moja perspektywa, ponieważ są to moje doświadczenia. Każdy ma prawo mieć inną perspektywę, inne doświadczenia. Pamiętajcie, że nie ma uniwersalnej prawdy. Tak też działa nasza podświadomość. Tak, to, w co wierzysz, zostanie ci pokazane w świecie zewnętrznym. Także wszechświat nie ma innej możliwości, jak udowodnić ci, że masz rację, tak? Czyli te wszystkie twoje przekonania pokazać ci tutaj na zewnątrz. A jeżeli jest po drugiej stronie osoba, która potrzebuje wsparcia, to na koniec tylko przypomnę, że jestem certyfikowanym facylitatorem totalnej biologii. Na co dzień zajmuję się i przeprowadzam konsultacje, pracuję również z przekonaniami, z podświadomością, rana matczyna, ojcowska, wewnętrzne dziecko, więc jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia, jeżeli ktoś czuje moją energię, to serdecznie zapraszam. Szczegóły znajdziecie w opisie. Całuję Was, ściskam Was i cudowności. Do następnego filmu.